Rosomak jest już polskim wyrobem, przynajmniej tak się czujemy, więc będziemy mogli również go oferować pod polską marką. Będziemy mogli go sprzedawać na pewno na tych 7 rynkach, które do tej pory były rynkami ekskluzywnymi. Jak słyszeliśmy, nowa umowa od 1 stycznia 2014 przewiduje, że na wszystkich innych również po spełnieniu pewnych wymagań. Tak, no, partnerzy muszą się dogadać. Właścicielem licencji jest, nie da się ukryć, Patria. Jest to jakby oczywiste. Resort obrony może się spodziewać takiej korzyści, że być może wtedy Rosomaki, które my będziemy kupowali, też okażą się tańsze. Gdzieś skumulują się gdzieś koszty i podzielimy na większą ilość użytkowników czy odbiorców. To jest jedna sprawa, a druga sprawa, no na pewno miejsca pracy, technologie, Rosomaki dla innych oferentów będą szyte inaczej, tak? Będą pod inną miarę, więc nauczymy się czegoś nowego. Co jest ważne, technologia w Polsce zostaje, umiejętności zostają, doświadczenia zostają. Przez 40 lat będziemy mogli je remontować, naprawiać. Na tyle określony jest czas użytkowania tych wozów w polskiej armii. To są pojazdy, które mają kilkaset udoskonaleń, więc z całą pewnością wóz, który w 2018 roku zejdzie ostatni z hali montażowej, będzie inny niż ten, który w tym roku. Fabryka bierze pod uwagę, producenci biorą pod uwagę doświadczenia, uwagi wojska, co jest bardzo ważne dla nas, i stosują je. My bardzo świadomie przekazujemy te doświadczenia, aby z nich później po prostu skorzystać. To też jest pewna wartość. Te doświadczenia też były elementem negocjacji ze stroną fińską i muszą być też w pewnym sensie wycenione.